Po udanym debiucie cenowym Maca Mini i MacBooka Air z procesorem M cztery, Apple wprowadza kolejne opłacalne urządzenie, jakim jest nowy iPad jedenaście. iPad jedenaście wydaje się być najlepszym wyborem w większości przypadków, zwłaszcza że jego cena startowa w wariancie sto dwadzieścia osiem gigabajtów wynosi tysiąc osiemset złotych. Dla porównania model z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku debiutował za dwa tysiące dziewięćset złotych, oferując jedynie sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci. Tymczasem iPad Air, niemal dwukrotnie droższy, nie oferuje na tyle istotnych korzyści, by uzasadnić tak dużą dopłatę. W porównaniu z iPadem dziesięć zmiany są niewielkie, mimo prawie trzyletniej różnicy. Kilka kluczowych ulepszeń sprawia, że wybór tegorocznego modelu jest zdecydowanie prostszy. Pod względem budowy iPad jedenaście pozostaje niemal identyczny. Największa różnica to brak fizycznej karty SIM zastąpionej przez eSIM. Urządzenie nadal ma szerokie ramki i czytnik linii papilarnych w przycisku wybudzania, co wymaga przyzwyczajenia dla użytkowników Face I D. Z boku znajdziemy magnetyczne złącze Smart Connector do klawiatury i rysika, port U S B C oraz głośniki stereo. Aparat główny to ten sam dwunastomegapikselowy co w poprzedniku, natomiast przednia kamera umieszczona na dłuższym boku obsługuje funkcję utrzymywania sylwetki w centrum kadru. Jeśli chodzi o rysik, iPad jedenaście wspiera Apple Pencil pierwszej generacji, który wymaga przejściówki do ładowania i parowania przez U S B C. W sprzedaży jest też nowszy model rysika U S B C, ale bez wykrywania siły nacisku. Najbardziej zaawansowany Apple Pencil Pro pozostaje kompatybilny jedynie z iPadami Air oraz Pro. Ekran to ponownie I P S L C D o tej samej jasności, rozdzielczości i odświeżaniu sześćdziesiąt herców. Dodatkowo iPad jedenaście jako jedyny ma nielaminowany wyświetlacz, co skutkuje większymi odblaskami i nierównomiernym kontrastem pod różnymi kątami. Nowy model przeskakuje z procesora A czternaście na A szesnaście, choć w wersji z mniejszą liczbą rdzeni niż w iPhone'ie piętnaście. W codziennym użytkowaniu różnice są minimalne, choć osiem gigabajtów ramu zapewniłoby lepszą przyszłościową wydajność. Mimo to Apple znalazło dobrą równowagę między ceną a mocą obliczeniową. Wielozadaniowość działa tu płynnie, choć model ten celowo ograniczono w dostępie do przyszłych funkcji A I. Największą jednak barierą są gry triple A. Jeśli zależy Ci na topowej wydajności, lepszym wyborem będzie iPad Air lub Pro. Producent deklaruje do dziesięciu godzin pracy na Wi-Fi i dziewięć godzin na L T E, ale w praktyce przy sieci komórkowej wynik ten to raczej pięć do sześciu godzin. Pełne naładowanie urządzenia zajmuje nieco ponad dwie godziny. Podsumowując, iPad jedenaście oferuje większość kluczowych funkcji, a dopłata do droższych modeli ma sens tylko w przypadku konkretnych potrzeb, jak lepszy procesor czy antyrefleksyjna powłoka ekranu. To świetny wybór do nauki i rozrywki, a jego cena sprawia, że większość użytkowników nie będzie szukać dalej.